Jeśli kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto cię przeskanował wzrokiem i poczułeś dreszcz, to był ten moment. Poznajcie Davida K. To nie jest jego prawdziwe imię, ale historia jest prawdziwa. David założył startup technologiczny w 2012 roku. Miał wizję, charyzma. Inwestorzy uwielbiają takich ludzi. Zebrał 20 milionów w pierwszej rundzie. W firmie panował kult jednostki. David mówił o rodzinie, o misji. Ludzie pracowali po 18 godzin dziennie. Nie dla pieniędzy, dla niego. Ale była druga strona. Jeśli ktoś popełnił błąd, nawet drobny, David upokarzał go publicznie, na spotkaniach, przy całym zespole. Jesteś bezużyteczny. Nie wiem, dlaczego cię jeszcze tutaj trzymamy. Ludzie płakali w toaletach. Brali leki na stres. Trzech skończyło w terapii. David nazywał to wysoką kulturą oczekiwań. Kiedy jeden z założycieli, najlepszy przyjaciel Davida od lat, zakwestionował jego decyzję, David usunął go z firmy, bez ostrzeżenia, bez rozmowy. Wysłał e-mail: Twoje usługi nie są już potrzebne. Prawnik skontaktuje się w sprawie akcji. 10 lat przyjaźni. Wyparowane w jedną noc. Firma odniosła sukces, sprzedana za 150 milionów. Dawid stał się milionerem. Ludzie? Większość z tego zespołu nigdy nie wróciła do branży tech. Wypaleni, złamani. Jeden próbował popełnić samobójstwo. Dawid dał wywiad po transakcji. Powiedział: sukces wymaga poświęceń. Nie wspomniał, że to były poświęcenia innych ludzi.